Ja zaczęłam grać w wieku czterech lat, czyli bardzo wcześnie. Szczerze mówiąc, nawet nie pamiętam y, mojego pierwszego treningu, mojego pierwszego momentu wejścia na kort, ponieważ y, no tata się jakby tym zajmował, tata mnie zaprowadził na kort, y, od samego początku tata mnie uczył, także on tak jakby zmotywował mnie i zachęcał mnie do gry, także to wszystko jakby y, właśnie y, taty zasługa. Od razu mi się spodobał, ponieważ y, mój tata właśnie robił takie treningi bardziej zabawowe na początku, także treningi nigdy nie były nudne, zawsze było coś innego i na początku to była zabawa, na początku nawet nie grałyśmy z siostrą piłką zwykłą, tylko takim balonem przez siatkę, także zawsze właśnie jakaś tam była zabawa, jakieś właśnie śmiechy, zawsze nam się podobało. Oczywiście, że tak i też właśnie patrząc na tenis dziesięć właśnie, że e, chciałam też oczywiście pomóc e, w organizowaniu różnych, wiadomo, obozów czy szkółek dla dzieci i zachęcać właśnie i rodziców, i dzieci, żeby grały w tenisa, bo to jednak jest piękny sport i, i jak widać, wiadomo, marzenia się spełniają, jeśli, jeśli ktoś właśnie ma jakieś marzenia związane z tenisem, to jak najbardziej można zaczynać właśnie od samego początku i od, i od tenis dziesięć. To akurat ciężko było z tym czasem, bo jednak na treningi zajmowało sporo czasu. E, ale wiadomo, że gdzieś tam też nie można jakoś całkowicie też e, no tylko gdzieś tenis, także wiadomo, że gdzieś tam, gdzieś tam były jakieś znajomości, przyjaźnie i też jakby świat poza tenisem. E, ale, ale jest ciężko, wiadomo, że jest trudniej. Znaczy było, było ciężko, ale wiadomo, że jak się chce, to wszystko można zrobić. Ja akurat miałam indywidualny tok w szkole, no, no bo inaczej nie dało rady, ponieważ dużo, dużo wyjeżdżałam, dużo właśnie miałam zaległości. I, i właśnie szkoła mi w tym pomagała, że miałam indywidualne, miałam sama z nauczycielem i, i jak najbardziej oczywiście skończyłam, skończyłam szkołę i nawet mi przez myśl nie, nie, nie przeszło, że, że mogę na przykład skończyć szkołę na przykład w, w gimnazjum czy coś takiego, także zdałam, zdałam, zdałam maturę i jestem z tego zadowolona. Znaczy na sukces składają się oczywiście wszystkie te czynniki i, i praca, i talent, i, i psychika, i ogólne nastawienie, więc przede wszystkim też wiara. Yy, więc, więc tak jak mówię, to, to ciężko jakby jeden czynnik wymienić, po prostu to, to wszystko musi być jakby idealne, żeby ten sukces osiągnąć.
No przede wszystkim, żeby oczywiście pracowali, bo jednak praca to, no to jest to właśnie, gdzie czy, czy można daleko zajść i, i też wiara, wiadomo, więc te dwie rzeczy no, są najważniejsze, także jak mówię, marzenia się spełniają, więc jeśli tylko ktoś wierzy i ciężko pracuje, to jak najbardziej to jest do zrobienia. Teraz wylatuję na turniej do, do Baku, a później już jest cała seria turniejów przed U S Open, później U S Open.
Życzymy powodzenia.
Dziękuję.